Sądecki policjant Kamil Trojan od ponad tygodnia idzie boso. Idzie boso na razie przez Sądeczyznę, w planie ma przejść bez butów całą Polskę. Studio DTS, witam serdecznie. A jest z nami, no nie chcę powiedzieć, że w studio, bo jest po drugiej stronie łączy internetowej sam Kamil Trojan i jego kolega Marcin Kurp, który towarzyszy mu w fragmencie tej drogi. Witam Was serdecznie.
Witamy, witamy.
Kamil, po co swój urlop, i to chyba nie tylko w tym roku, poświęcać na chodzenie boso? Nie wystarczy wstać rano i pobiegać po rosie trochę?
Myślę, że bieganie po rosie też jest fajne. Można zawsze od tego zacząć, ale stwierdziłem, że skoro mam trochę tego wolnego czasu, chcę go spędzić, wykorzystać jak najlepiej, poświęcić się swoim zajawkom, swoim hobby. Uważam, że jest takie połączenie wielu rzeczy, które bardzo lubię, czyli jest to właśnie chodzenie boso i podróżowanie i spędzanie właśnie czasu na łonie natury. W tym momencie mam to wszystko połączone, wykorzystuję ten czas do maksimum.
Mhm. Skąd się bierze takie hobby jak chodzenie boso? Coraz częściej, prawdę powiedziawszy, słyszymy o tego typu przedsięwzięciach, że ktoś chce robić coś zgodnie z naturą. Skąd się to u Ciebie wzięło?
Myślę, że chęć tego też, żeby dbać o swoje zdrowie, dbać o swoją odporność, robić coś po prostu dla siebie. Pojawiło się to może tak, sam nie pamiętam dokładnie kiedy. Tak, morsowanie też generalnie, to również morsuję i to pomaga również w podtrzymaniu, tak, w poprawie odporności.
W utrzymaniu odporności organizmu.
Myślę, że pojawiło się to tak, nie pamiętam dokładnie kiedy. Na pewno to, że umocniło się to we mnie i chciałem tak właśnie spędzać czas, zmotywował mnie do tego Karol Trojan, który regularnie biega boso.
No właśnie, do tej pory znaliśmy głównie Karola Trojana. On nie chodzi, a biega boso, ale wiemy już między innymi z portalu DTS24, że to zbieżność nazwisk jest zupełnie przypadkowa.
Dokładnie. To prawda.
Ale znacie się?
Tak, znamy się już dobrych kilka lat. Poznaliśmy się na próbach zespołu regionalnego Skalni w Kamionce Wielkiej. Wtedy jeszcze Karol nie był tak aktywny boso. Pamiętam go, jak zaczynał biegać, jak zaczynał właśnie też swoją boso aktywnością. Byłem pełen podziwu dla tego, jak się rozwija, jak rozwija swoją pasję, jak zdobywa kolejne sukcesy.
Gdybyśmy zapytali naszych babci albo sięgnęli po dawne lektury szkolne, to wyczytalibyśmy albo usłyszelibyśmy, albo wyczytalibyśmy, że jeszcze całkiem niedawno, no bo powiedzieć, że 80-100 lat temu, no to stosunkowo niedawno, od wiosny do niedzieli, do jesieni na polskiej wsi wszyscy chodzili boso.
Tak, to prawda. Prawda jest taka, że ludzie przez lata chodzili boso i butów tak nie używali, więc jest to dla bardziej naturalne. Bo uważam, że przynajmniej, jeżeli nie nawet nieregularnie, raz na jakiś czas powinno właśnie w ten sposób odpoczywać i spędzać w ten sposób czas.
Spędzać jak spędzać czas.
Nawet nie trzeba od razu chodzić kilometrów czy tam biegać. Kwestia nawet wyjść do ogrodu po tej właśnie rosie, po trawie, w ten sposób odpoczywać.
Czy zejść na drogę gruntową tak naprawdę. Czy tak.
Gdzieś tam z czasem dokładnie tą aktywność poszerzać.
Powiedzieliśmy, że w tych początkowej etapie trasy, korzystając z wolnego czasu, towarzyszy ci Marcin Kurb, ale my tego nie widzimy. Czy Marcin też towarzyszy ci boso?
Tak, oczywiście, może coś zaprezentuję.
Tak.
Obaj mamy buty ściągnięte, tak wyglądają nasze stopy aktualnie. Jest tego błotka trochę, tym bardziej że wczoraj polało, byliśmy po ostrym podejściu i tak powiem, brak butów trochę nam uprzykrzył tą drogę, ale jest fajnie, na razie odpoczywamy, staramy się o te stopy dbać, nie przeciążać ich za bardzo. Nie jest to jeden dzień, więc mamy świadomość, że jutro też tych butów nie będę miał i o to właśnie dbamy.
Marcin, dla ciebie chodzenie boso jest z kolei, no nie chcę powiedzieć nowością, ale wszedłeś w to z marszu, tak? W te bose stopy wszedłeś w marszu.
W sumie można powiedzieć, że jakby trochę tak. W sumie byliśmy z Kamilem razem na wakacjach i Kamil już wtedy mnie zajawił tą swoją zajawką tak naprawdę. I w pierwszy dzień powiedział, chodź zdejmiemy buty razem. No i ja zdjąłem buty i tak chodziliśmy przez 2 tygodnie nad polskim morzem, praktycznie po wszystkich drogach, po asfalcie, po drodze gruntowej, praktycznie cały czas boso i bardzo mi się tak naprawdę to spodobało. Tak naprawdę wytrwałość i łączenie jednocześnie trochę pasji, zajawki ze wszystkim. I tak naprawdę teraz stwierdziłem, jak Kamil nawet sam stwierdził, że jak dołączyłem do niego, Kamil myślał, że tylko przyjadę, pogadamy coś, zamienimy parę słów i on pójdzie w swoją stronę. A jak sam Kamil powiedział, nie spodziewał się tego, że przyjadę z pełnym plecakiem i bez butów i pójdę razem z nim tak naprawdę. Więc jak najbardziej. Bardzo polubiłem taką aktywność spędzenia czasu, tak?
No dobrze, ale za chwilę obydwaj zakończycie urlop. Powiemy o tym, że Kamil swoją trasę dookoła Polski to na lata zaplanował rozłożyć i wrócicie do pracy, do swoich zajęć, ale do pracy wrócicie w butach?
Niestety w związku z tym, jaki charakter ma moja praca, muszę pełnić pracę w butach, ale w każdej wolnej chwili staram się te buty ściągać.
Chwili,
No dobrze, ale jak będziesz chciał wyskoczyć na miasto, do sklepu, to ubierasz buty?
Zdarza mi się, że ubieram, zdarza mi się, że nie ubieram.
Jak ludzie reagują, kiedy widzą cię na zakupach idącego z koszykiem między półkami boso?
Różnie, na ogół są to jakieś takie dziwne spojrzenia, nieraz pozytywne, nieraz takie zdziwienie, konsternacja, nie wiadomo o co chodzi, czy to jakiś dziwak, o co chodzi.
co on tu robi tak naprawdę? No.
Spotykam się z tym, że ci ludzie starsi właśnie rozumieją, o co chodzi, wiedzą, że jest to dla zdrowia, ale aczkolwiek tak mówię, te spojrzenia są różne, ale z żadnym jakimś negatywnym odzewem się nie spotkałem, że ktoś mi zwraca uwagę, co ty robisz, dlaczego tak, a nie inaczej. Raczej ciekawe pytania, tudzież pochwała, że fajnie, bo zdrowo.
Mhm. Wczoraj, kilka dni temu rozpoczęła się kalendarzowa jesień, robi się coraz chłodniej i niektórzy nasi telewidzowie zapytają, no dobrze, a nie to takiego chodzenia boso, gdzieś tam jesteście w lesie w tej chwili, jest chłodno, to nie można się przeziębić na przykład?
Myślę, to jest kwestia tego, że odporność jest zwiększona.
To jest przyzwyczajenie organizmu tak naprawdę już po jakimś czasie tak naprawdę. To jest wiadomo, w pierwszy, drugi, trzeci dzień ta odporność była znacznie zmniejszona. Wiadomo, pojawiły się jakieś mniejsze katarki, czy lekki ból gardła tak naprawdę, ale już po dłuższej trasie ta odporność coraz bardziej się wzmacnia tak naprawdę i organizm się przyzwyczaja do temperatury, do tego, że stopa jest naprawdę bosa tak naprawdę i idzie się po jakimś terenie tak naprawdę.
A jednak.
Było też chyba związane z tym, że noce na początku były bardzo chłodne, były wilgotne. Ostatnie noce już były cieplejsze, już było wygodniej. Myślę też, że morsowanie też znacznie pomaga na poprawę odporności.
Tak.
Ja morsuję od 2 lat, Marcin
Ja od roku zacząłem tak
też ze mną morsuje czasu do czasu, także na pewno polecam łączenie bosej aktywności z morsowaniem.
Medycyna na koniec, powiedzcie, pewnie wielu z nas zna taki schemat stopy z gabinetu lekarskiego, gdzie pod stopą zaznaczone są obszary, receptory odpowiedzialne za ważne organy w naszym organizmie. Chodzenie boso wspomaga te receptory?
Tak, to naturalny masaż, jak najbardziej. Tak naprawdę im twardsza nawierzchnia, tym bardziej te receptory naciskamy, im są te właśnie ostre kamienie, czy tam nierówna nawierzchnia, tym bardziej jest to punktowe.
właśnie tak naprawdę im bardziej boli stopa tak naprawdę na wierzchni, tym lepiej dla organizmu tak naprawdę.
Z tym, że trzeba uważać, aby nie przesadzić i dlatego też staramy się dbać o tempo, te nogi chłodzić. Nawet tam, nie wiem, czy widać z tyłu, są nieco takie kałuże, więc jak jest możliwość, idziemy, staramy się wejść, tą nogę schłodzić, nawet przy takich temperaturach.
Wchodzimy.
Wiadomo, jak idziemy, górę mamy Jesteśmy lepiej ubrani u góry, żeby tego ciepła nie tracić. I prawda też jest taka, że idąc wytwarzamy tarcie, więc ta stopa automatycznie też się tam grzeje, mimo tego, że nawierzchnia ciepła nie jest.
Mhm. Czego Wam życzyć w najbliższych dniach? Jak Wasze plany rozłożone są w czasie? Wiemy, że ten marsz, bosy marsz dookoła Polski potrwa kilka lat. Kiedy kończy się tegoroczny etap?
Myślę, że zakończę ten etap najpóźniej 1 października, ponieważ mam kolejne plany związane z urlopem. Może być to też 30, zobaczymy, bo też chcę odpocząć. Też czeka mnie podróż samochodem dość długa, więc pasuje te siły zregenerować. Więc myślę, że wtedy to będę kończył. A czego życzyć?
Myślę, że jak najlepszej pogody, jak najmniej deszczu przede wszystkim.
Pogody. Jak najmniej deszczu, pogody, zdrowia, wytrwałości, no umiejętności dobrania dobrego tempa, bo też na tym przejechałem, że poczułem się za dobrze, zbyt pewnie i na drugi dzień musiałem to odpokutować.
I wytrwałości. Tak. W terenie.
A na koniec już zupełnie powiedziałeś, czeka cię długa podróż samochodem. Jak się przysiądziesz do samochodu, ubierzesz buty?
Nie ubieram butów. Też pamiętam taką podróż, którą odbyłem w zeszłym roku z Serbii do Nowego Sącza. Jechałem 18 godzin samochodem, bez butów, tak jest wygodniej, tak mi dużo lepiej.
Kamil Trojan, Marcin Kurp idą dookoła Polski boso. Powodzenia, dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiamy.